Dzień Kobiet jest wyjątkowym dniem, dlatego też dzisiejszy koncert jest wyjątkowy. Jest już realizowany w Nowotomyskim Ośrodku po raz drugi, gdzie można wspomnieć artystów, których niestety nie ma już wśród nas. Ten cykl nazywa się Wspomnienia w nutach zapisane.
W tym roku nasze spotkanie poświęcone jest muzycznej twórczości i działalności Krzysztofa Krawczyka.
Życzymy Wam oczywiście, drogie panie, wszystkiego co najlepsze i dlatego dzisiejsza piosenka, od której zaczynamy koncert poświęcony Krzysztofowi Krawczykowi, z jednej strony zawiera w sobie jego tytuł, też tytuł naszego koncertu, ale z drugiej strony to jest też takie, proszę pań, życzenie dla Was przede wszystkim ogromnej, ogromnej miłości.
Zamknij świat na klucz, wróć do mnie, żal za siebie rzuć, wróć do mnie, ja wciąż pamiętam ciebie z tamtych lat. Żal za siebie rzuć, wróć do mnie, bo ja wciąż pamiętam ciebie z tamtych lat. Wróć do mnie.
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal nadziei iskra wyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
Jak minął dzień, jak ci się dziś pożyło, jak minął dzień. Czy ci się coś skończyło, czy może dziś coś się zaczęło ci w tobie? Przemierzyłem cały świat, od Las Vegas po Krym. Zgrałem 1000 tanich lat, Które lubią dym. Skasowałem kilka dych, nie żałuję dziś.
Znajdujemy się w Nowotomyskim Ośrodku Kultury, w którym przed chwilą zakończył się koncert zespołu Retro Boys. Był to niesamowity koncert, który przeniósł nasze szanowne panie i nie tylko do piosenek i twórczości Krzysztofa Krawczyka. Koncert trwał prawie blisko 2 godziny, więc naprawdę był bardzo, bardzo fajny. Publiczność reagowała bardzo żywo. No ale w związku z tym, że mamy dzisiaj 8 marca, chcielibyśmy naszym paniom złożyć następne bardzo serdeczne życzenia. Dlatego, Miłoszu, pozwolę oddać sobie tobie głos.
Dziękuję bardzo. A więc, szanowne panie, miłe i kochane, wielbimy was każdego dnia. Potrzebujemy jak powietrza. Szanujemy jak chleb nasz powszedni, a dziś wszystkie te uczucia wkładamy w te życzenia z okazji waszego święta. Więc niech każdy dzień będzie miły i spokojny. Niech wam zawsze dopisuje uśmiech. Niech spełniają się wszystkie, nawet te najmniejsze i najskrytsze wasze marzenia i pragnienia. I niech wszyscy kochają was tak, jak kochamy was My.
my. Wszystkiego dobrego.
Klaudiusz Kapłon, Retro Boys.
I wspaniała nowotomyska publiczność!